Cześć! Chciałbym Was serdecznie zaprosić i jednocześnie namówić do udziału w triklubowych wyzwaniach Ajronman na raty i V Everesting. Wyzwania z pozoru wydają się trudne, czy nawet nieosiągalne, ale jest zupełnie inaczej. Najważniejsze jest to, że nie nakładamy żadnej presji, traktujemy to jako świetny trening, naukę i możliwość przełamywania się. Poprzeczka nie jest zawieszona tuż po, pod sufitem, lecz delikatnie powyżej waszych kolan. Naprawdę, dacie radę. Everesting. Czym jest Everesting i jak go traktujemy? Everesting to nauka jazdy po górach. Zwift świetnie oddaje realia podjazdów i daje możliwość zjazdów bez trzymanki. Wjechanie na wysokość Śnieżki, czyli tysiąc sześćset trzy metry nad poziomem morza, dla osoby, która ma swoje F T P w okolicy dwóch watów na, na kilogram, zajmie ciut powyżej trzech godzin umiarkowanej jazdy. Natomiast wprawiony kolarz pokona tą wysokość w jakieś dwie godziny bez wielkiej napinki. Oczywiście, aby wjechać na Everest, trzeba się nieźle napocić. Ale zeszłoroczni zdobywcy szczytu nie narzekali na pewno na nudę czy jakieś wielkie katusze z tym związane, a wręcz przeciwnie, w większości ponownie zadeklarowali swoją gotowość na podbój gór. Ajronman na raty jest natomiast już typowo triatlonowym przygotowaniem. Jeżeli startowałeś lub startowałaś w jednej ósmej i marzy Ci się ćwiartka, jeżeli myślisz o swojej pierwszej połówce lub po głowie chodzi Ci pełny Ironman, ewentualnie chcesz podkręcić swoje czasy na danym dystansie, to jak lepiej to sprawdzić, jak nie w boju? Całość naszego wyzwania jest podzielona na etapy i są odpowiednio dobrane dystanse oraz ich intensywność. Jeżeli chcesz sprawdzić się na jednej czwartej, to robisz zupełnie inne zadania niż osoby myślące o połówce czy Ironman. Każdy ma swój cel i swoje wyzwanie. Masz więcej pytań? A może już Cię namówiłem? Najlepiej wypełnij formularz i dołącz do najbliższego wyzwania już w ten weekend. Czołem!